Drzwi! Się zbliża! Uważaj! Szybko! Zamknij drzwi! Sprawdź okno! Uważaj! A, jest coraz bliżej!
Uwaga, chłopcy! Musimy ciągle mieć się na baczności.
Oto ja! Lloyd!
Mleko.
Żądam wszystkich słodyczy w tej wiosce! I to już!
Lloyd?
Mleko.
Myślałem, że to będzie Lord.
Yy, mleko.
To jego syn. Znowu uciekł ze szkoły dla niegrzecznych chłopców. Wygląda na to, że sobie nie powalczymy.
E, e, dawaj, bo wypuszczę na was całą armię wężonów!
Mleko.
Nie, nigdy! Absolutnie nie oddamy! Żadnych cukierków nie dostanie! Nie!
Ach, o nie! Chciałem cukierki, nie warzywa! Nie znoszę warzyw! Ach, ach, o!
Będzie musiał wymyślić coś lepszego, jeśli chce kogoś przestraszyć.
Wężonowie istnieją. Nie należy z nich żartować.
Wężonowie? Serio? <laughs> Mówisz o starożytnej rasie wężoludzi, którzy kiedyś władali Ninjago, aż zostali zamknięci pod ziemią?
Yy, każde z ich pięciu plemion uwięziono w innym grobowcu, aby się nie zjednoczyły i nie dokonały zemsty na bezbronnych mieszkańcach całej naszej krainy.
To tylko bajeczka, którą opowiada się ciekawskim dzieciakom, żeby siedziały w domu.
Każde z ich pięciu plemion uwięziono w innym grobowcu, aby się nie zjednoczyły i nie dokonały zemsty na bezbronnych mieszkańcach całej naszej krainy.
Nie dziwi cię, że nikt jeszcze nie znalazł tych wielkich grobowców?
Trzeba być stukniętym, żeby chcieć ich szukać. Bardziej od smoków zawsze nienawidziłem tylko węży, nawet gumowych.
A, a, Uszyjcie!
Uspokójcie się, wszystko w porządku, nic się nie stało.
A, pokłońcie mi się albo poczujecie mój gniew!
Właśnie.
Będę liczył do trzech. Raz, dwa,
Może damy mu lanie?
dwa i pół. A! Zyskaliście śmiertelnego wroga! Wierzcie mi, jeszcze...
Teraz wiesz, że za słodycze się płaci.
Kradzież nie popłaca, mały! Zapamiętaj to raz na zawsze!
Mmm, wata cukrowa.
Ha? Skąd to się tu wzięło?
To torba mistrza. Musiałeś przypadkiem wziąć ją ze sobą.
Co to jest?
Bystrzaku.
Tyle to i sam widzę, ale są na nim tylko jakieś bazgroły.
Te bazgroły to starożytny język przodków.
E, odczytasz to?
Mogę spróbować. Ten symbol oznacza...
To znaczy przepowiednia.
Jasne. <laughs> Wiedziałem.
Jeden z wojowników wzniesie się ponad innych i zostanie zielonym. To właśnie on pokona czarnego władcę.
Uuu, jest i obrazek.
Czarny władca? Chwila! Chodzi o lorda...
Eee, mleko.
Zaczekajcie! Czy mowa o nas? Czy myślicie o tym samym, co ja?
<laughs> Czy w zielonym będzie mi do twarzy?
Ha!
<laughs>
Wiadomo, że to ja będę zielonym ninja!
Kolor pasuje tylko do mnie.
To ja jestem najlepszy.
Chłopaki, przestańcie! Pamiętacie, dlaczego mistrz nas zwerbował? Jesteśmy drużyną. Myślę, że nie powinniśmy czytać tego zwoju. Dalej, lećmy do domu. Czas potrenować.
Muszę popracować nad finezją ruchów.
Trochę wyszedłem z formy.
Tak, przed nami trudne zadanie.
Hmm, czy będę zielonym ninja?